Taka mała zapowiedź, australijska marka niszowa Goldfield, Goldfield and Banks. W zasadzie o różnych zapachach już były wzmianki. Ostatnio trochę bardziej o tym Purple Suede, jeżeli dobrze wymawiam, to taki bardziej zapach na skórę męską. Darek miał ten zapach w użyciu. Tu akurat mamy set fabryczny próbek z bloterkami do testów. Tutaj mamy trzy, sześć, jak dobrze liczę, trzy, sześć, chyba dziewięć zapachów, bo jestem ślepa, źle liczę, ale oprócz tego mam jeszcze dwa inne zapachy, też jako takie fabryczne e, próbki. E, w zasadzie praktycznie większość potestowana. Nie powiedziałabym, że to jest marka dla mnie, chociaż znalazłam zapachy też e, intrygujące na skórę męską. Z takich zapachów dla mnie to w zasadzie póki co może jeden zapach tak mocniej mnie zaintrygował. Natomiast mam wrażenie, że to jednak nie jest marka w moich takich upodobaniach zapachowych. To jest też marka, mam wrażenie, mocno stąpająca wokół takiego nurtu mniej bądź bardziej tropikalnego i myślę, że tam są takie motywy, które po prostu nie są typowo moimi motywami. Natomiast ładnie jest to wydane, fajnie, że są bloterki, jak ktoś chciał bardzo szybko więcej zapachów sprawdzić. Oczywiście najlepiej później tak na skórze, wiadomo. Natomiast to tak zapowiedziowo na razie. Możemy zrobić perfumowe, kto pierwszy, ten lepszy. Zapach, który ktoś wytypuje, może być w pierwszej kolejności mocniej omówiony. Tak jak mówię, już o Suede było i wydaje mi się, że było też trochę o Sunset Hour.